Istnieje całkiem spora szansa, że potrafilibyście odgadnąć czyjeś imię na podstawie wyglądu. Naukowcy pokazali badanej grupie osób zdjęcia różnych twarzy oraz cztery imiona. Ich zadaniem było dopasowanie właściwego imienia do każdej z osób na fotografii. Prawdopodobieństwo odgadnięcia poprawnej odpowiedzi wynosi 25%. Jednak w tym konkretnym badaniu uczestnicy udzielali jej w proporcji od 25 do 40%, a pokazano im ponad 94 tysiące różnych twarzy. Załóżmy, że ten człowiek nazywa się Grzesiek. Większość zgodzi się, że osoba o tym imieniu będzie miała bardziej okrągłą twarz niż na przykład Tomek. Grześ będzie również weselszy i bardziej towarzyski. Musi to więc wpływać w jakimś stopniu na jego rysy twarzy. Kobieta o imieniu Katarzyna może jawić się jako osoba poważna i skupiona, o wysokich zdolnościach intelektualnych. Te cechy z kolei z pewnością wpłyną na jej mięśnie twarzy. Ludzie potrafią używać echolokacji, podobnie jak wieloryby czy nietoperze. U niektórych niewidomych osób występuje zdolność rozpoznawania najbliższego otoczenia poprzez swego rodzaju sygnały wysyłane w trójwymiarze. Posiadają one również silną intuicję co do tekstury i głębi wymiaru. Sygnały te otrzymują za sprawą fal dźwiękowych, ale mózg przetwarza je w nieco inny sposób niż światło. Echolokacja wymaga pracy tej samej części kory mózgowej, która jest odpowiedzialna za narząd wzroku. Mózg kurczy się podczas snu. Umysł pozbywa się zbędnych informacji po to, aby móc wkrótce przyswoić te nowe. Połączenia komórek mózgowych kurczą się, kiedy śpimy, a powiększają w ciągu dnia. Pozycja naszego ciała wpływa na pamięć, ponieważ oddaje nasz aktualny stan emocjonalny. Badacze dowiedli, że siedząc zgarbionym jesteśmy bardziej skłonni do przywołania negatywnych wspomnień. Kiedy siedzimy lub stoimy prosto, łatwiej przyjdzie nam przypomnieć sobie dobre momenty z przeszłości. Niektórzy twierdzą, że dzieje się tak za sprawą lepszego przepływu krwi w organizmie, co wspomaga dostarczanie tlenu do mózgu. Dzięki temu może on pracować wydajniej. Człowiek posiadający najniższy głos na świecie jest w stanie wytworzyć dźwięk, który będzie niesłyszalny dla ludzkiego ucha, w tym również jego samego, ale będą go potrafiły usłyszeć słonie. Niektórzy naukowcy uważają, że linie papilarne mają na celu poprawienie naszego chwytu. Są również tacy, którzy twierdzą, że pomagają one skórze wchłaniać wodę i tym samym móc się rozciągać tak, by mogła nas chronić przed bodźcami z zewnątrz. Istnieje też teoria mówiąca, że linie papilarne poprawiają zmysły dotyku. Gorąca kawa jest znacznie smaczniejsza od tej zimnej. Nasze receptory smakowe są najbardziej podatne na jedzenie w temperaturze pokojowej lub nieco wyższej. Dlatego zimna kawa będzie smakować bardziej gorzko.
Kiedy idziemy gdzieś szybkim krokiem, w końcu pojawi się u nas naturalny impuls, by zacząć biec. Nasze ciało dąży do stabilnego ruchu zarówno podczas biegu, jak i marszu. Jeśli więc będziecie iść dostatecznie szybko, wkrótce nieświadomie zaczniecie truchtać. Jedna z teorii mówi, że idąc szybkim krokiem zużywamy więcej energii niż biegnąc. Nasz organizm woli więc wybrać tę oszczędniejszą opcję. Kiedy biegniemy, siła nacisku na nasze stopy zwiększa się nawet do 260% wagi ciała. Działanie siły kontaktowej podczas chodzenia to nawet 1,5 razy masy ciała. A kiedy przyspieszamy do powiedzmy 14 km na godzinę, mamy już prawie trzykrotność masy naszego ciała. Odczuwaliście kiedyś zakwasy w mięśniach, o których nie mieliście nawet pojęcia? Silny wysiłek fizyczny angażujący mięśnie tak naprawdę w pewnym stopniu je uszkadza. Aby je przywrócić do lepszego stanu, organizm kumuluje cenne związki chemiczne w te miejsca, co sprawia, że odczuwamy zakwasy. Musielibyśmy stać w miejscu przez 2 godziny, aby spalić taką samą ilość kalorii, co przy półgodzinnym spacerze. Rogówka oka jest jedyną częścią ciała wyłączoną z układu krwionośnego. Dostaje ona jedynie niezbędny tlen. Język jest jedynym mięśniem nie łączącym się z kością z obu stron. Wszystkie pozostałe mięśnie mają kości po obu swoich końcach, co pozwala nam na poruszanie różnymi częściami ciała. Język jest połączony jedynie z kością gnykową. Człowiek ziewa średnio 20 razy dziennie, w większości spontanicznie. Na przykład kiedy odczuwamy zmęczenie, ale również gdy widzimy lub słyszymy, jak ktoś ziewa w naszej obecności. Naukowcy twierdzą, że może to być powiązane z tak zwanym popędem naśladowniczym. Zazwyczaj, kiedy zwierzęta naśladują swoje zachowanie, robią to, ponieważ jest ono dla nich warte skopiowania. U ludzi możemy to zaobserwować, gdy ktoś zakłada nogę na nogę, zaczyna się śmiać, uśmiechać lub właśnie ziewać. Również neurony lubią się dostosowywać. Kiedy widzimy, że ktoś się do nas uśmiecha, uczucie to wydaje się nam znajome, więc reagujemy podobnie. Tak samo jest z ziewaniem. Oprócz tego jest to także pewien rodzaj więzi społecznej, którą nasz umysł próbuje nawiązać z drugą osobą. Zęby mądrości pełniły niegdyś bardzo ważną rolę. Stanowiły nasz trzeci zestaw trzonowców potrzebnych do przeżuwania mięsa i innych twardych pokarmów. Ale kiedy mózg stał się większy, a nasza dieta obrosła w miękkie produkty spożywcze, szczęki również się dostosowały, pomijając zęby mądrości w swoim rozwoju. Mózg stanowi około 2% naszej masy ciała, ale potrzebuje aż 20% całkowitej ilości tlenu oraz energii do poprawnego funkcjonowania. Nikt chyba nie lubi dusznej pogody. Podczas upałów kropelki potu pojawiają się na powierzchni naszej skóry, aby następnie wyparować. Organizm obniża w ten sposób swoją temperaturę, chłodząc jednocześnie ciało na zewnątrz. Parne powietrze wcale jednak temu nie sprzyja, gdyż samo w sobie nie może przyjąć więcej wilgoci.
A im mniej możemy pozbyć się potu z organizmu, tym większy dyskomfort będziemy odczuwali. Wysoka temperatura sprawia również, że szybciej się męczymy. Dzieje się tak, ponieważ nasz organizm musi się mocno wysilić, aby się ochłodzić. Dlatego często czujemy się wykończeni, nawet podczas wykonywania prostych zajęć. Skóra jest największym ludzkim organem, stanowi około 16% całkowitej masy i może mierzyć 2 metry kwadratowe. Ciało posiada aż 78 organów, ale tylko 5 z nich jest nam niezbędnych do życia. Są nimi mózg, wątroba, nerki, płuca oraz serce. Ludzki mózg powiększa się o trzykroć podczas pierwszego roku życia i osiąga pełnię swojego stanu do 25 roku życia, aż 60% stanowi tłuszcz. Organ ten wytwarza również około 23 watów mocy elektrycznej, co mogłoby zasilić niewielką żarówkę. Ludzie tak naprawdę nie są zdolni do wykonywania wielu czynności jednocześnie. Nasz mózg nie jest do tego przystosowany. Zamiast tego przeskakuje między zadaniami, co wcale nie zaoszczędza czasu, a może doprowadzić do popełnienia błędu. Podczas pisania egzaminu lub skupiając się na ważnej czynności w pracy, warto żuć gumę. Badania wykazują, że wspomaga to naszą koncentrację, co pozwala nam się skupić na dłużej. Niektóre z nich stwierdzają nawet, że żucie gumy jest skuteczniejsze od kofeiny. W jej składzie nie ma tak naprawdę nic szczególnego, jednak sama czynność pobudza nasz umysł. Efekt nie utrzymuje się niestety w nieskończoność i trwa zaledwie 20 minut. Serce jest mięśniem o wielkości pięści, ale wykonuje nieporównywalnie ogromną pracę. W mniej niż minutę wpompowuje krew do wszystkich naszych komórek. 100 tysięcy uderzeń dziennie przeprawia 7,5 tysiąca litrów krwi z tlenem przez 97 tysięcy kilometrów naczyń krwionośnych. Niektóre ssaki mają futro, aby utrzymać ciepło w chłodniejszych warunkach, jak na przykład w nocy. Stanowi ono również skuteczną barierę przed słońcem. Gatunek ludzki nauczył się kontrolować temperaturę przy pomocy odzienia, schronienia czy ognia, więc na drodze ewolucji utracił większą część swojego owłosienia. Dla nas to nawet lepiej, gdyż zapobiega przegrzewaniu się w upalne dni. W odróżnieniu od większości zwierząt, my, ludzie, poruszamy się na dwóch kończynach, dlatego potrzebujemy dodatkowej ochrony przed słońcem, stąd właśnie włosy na głowie. Pomagają one również utrzymać ciepłotę ciała w nocy. Nasz mózg, to ile wcale nie największy organ ciała, jest zawsze aktywny, przez co wytwarza ciepło. Włosy na głowie stanowią idealną izolację. Gdyby policzyć włosy na całym ciele, okazałoby się, że mamy ich tyle samo co szympansy. Nasze są jednak znacznie cieńsze i jaśniejsze, przez co trudniej je dostrzec. Kiedy mrugamy, pozwalamy mózgowi się zdrzemnąć, ma więc chwilę na podładowanie. W ciągu dnia mrugamy od 20 do 30 tysięcy razy, co sumuje się na około 10% dnia z zamkniętymi oczami.
Włosy potrafią rozpoznawać, kiedy śpimy. W mieszkach włosowych znajdują się geny odpowiedzialne za nasz zegar biologiczny. To oznacza, że można zbadać, czy ktoś jest rannym ptaszkiem, czy typowo nocnym markiem. Nasze paznokcie rosną teraz szybciej niż miało to miejsce dawniej. Badania z lat 50. i 60. ubiegłego wieku dowiodły, że paznokcie rosły kiedyś wolniej nawet o 25%. Naukowcy tłumaczą to większą ilością spożywanego dzisiaj białka.